Cześć! Po bardzo intensywnym wczorajszym dniu, gdzie reprezentowaliśmy firmę Husator i mieliśmy symulator jazdy na jednym kole. Działo się bardzo dużo, sam bardzo dużo musiałem razy wsiadać na motocykl, musiałem instruować, podnosić, więc ręce wszystkie praktycznie, jakie mam, nogi, ciało całe jest obolałe, dlatego trening naprawczy jest obowiązkowy i zobaczcie, jak wczoraj było i jaki trening wybrałem dzisiaj.